Pędzi, ty wirujesz, głowa pełna myśli jest. Czas coś zmienić, gdzieś wyruszyć, jak i teraz obrać cel.
Biegnę przed siebie, tam gdzie wstaje dzień, biegnę.
Jest to już 31. edycja Festiwalu Piosenki Harcerskiej i Turystycznej CmokSong i w tym roku gromadzi w sumie 340 osób. Bardzo duży jest przekrój wiekowy, praktycznie od 7 lat aż wzwyż, praktycznie nie ma górnej granicy. Są to właśnie głównie zuchy, harcerze, harcerze starsi oraz wędrownicy i instruktorzy, głównie z Rudy Śląskiej. Oczywiście jest kilku tutaj harcerzy, tak powiem, zaproszonych gości z ościennych hufców, ale głównie to są harcerze z hufca Ruda Śląska. W tym roku fabuła, albo może piosenka taka tematyczna, bo co roku mamy jakiś główny temat festiwalu, to był Mały Książę. To jest taka książka uniwersalna i dla tych młodszych, i dla starszych, i każdy może z niej wynieść coś ciekawego. I dlatego piosenki właśnie uczestników były związane z Małym Księciem, czyli miały jakiś motyw podróży, przyjaźni. No to jak mówię, te wartości są uniwersalne i też pokrywają się z tymi naszymi wartościami harcerskimi. Każda z drużyna przedstawiła jakąś jedną piosenkę właśnie związaną z tą tematyką. Myślę, że piosenka harcerska to przede wszystkim taka, którą śpiewa się przy ogniskach, ale też nie zawsze. My śpiewamy jak gdzieś idziemy, my śpiewamy po prostu na rozpoczęcie zbiórki czy na zakończenie. To taka piosenka, którą wszyscy znają po prostu, bo się śpiewa. Są oczywiście piosenki takie, które się uczymy specjalnie, na przykład gdzieś pod festiwal, ale wiele piosenek po prostu przekazuje się z pokolenia na pokolenie i one są takim łącznikiem właśnie tych wspólnych wartości i tym nośnikiem tożsamości harcerskiej.
Aniołka Michałeko, mój rechot kwasi mleko i bywa, że się para wykańcza, nie?
Jeśli chodzi o jury, to jury na pewno skupia się przede wszystkim na wykonaniu, czy na aranżacji muzycznej, na to, jak tutaj głównie drużynowi, bo to oni są tak powiem, odpowiedzialni za ten występ, aranżują daną piosenkę. Oceniają także wybór repertuaru, czy nawiązuje on do tematyki festiwalu, ale także inne rzeczy, na przykład czy harcerze grają na instrumentach, czy oni sami angażują się w proces powstawania i prezentacji tego utworu, no i też oczywiście formę wizualną, jak to harcerze prezentują się na scenie. Ale najważniejszy właśnie jest przekaz i wykonanie.